Wewnątrz tunelu znajduje się tunel i maszyny, które wysyłają wiązki energii w rozległym okręgu. Zaledwie dziesięć dni po tym, jak naukowcy ponownie otworzyli wielki zderzacz hadronów, złapali dziwne chmury na niebie. Ludzie szybko uwierzyli, że oszałamiające zdjęcia były dowodem na to, że CERN tworzy portal do innego wszechświata. Czy naukowcy pracujący w CERN naprawdę próbowali odkryć tajemnicę wszechświata? A może po prostu otworzyli bramy do piekła? Nawet w dzisiejszych czasach wiele osób nadal utrzymuje, że CERN ukrywa inny sekret lub spisek. Ale po trzech latach zamknięcia z powodu remontów i konserwacji, wielki zderzacz hadronów został ponownie otwarty na początku tego roku. Wydaje się, że wiązki krążą w akceleratorze od kwietnia i są teraz wystarczająco stabilne, aby umożliwić testowanie na wyższych poziomach energii niż kiedykolwiek wcześniej, z czasem trwania ponad czterech lat. Międzynarodowa współpraca L H C B w Wielkim Zderzaczu Hadronów zaobserwowała trzy nigdy wcześniej niewidziane cząstki, nowy rodzaj pentakwarku i pierwszą w historii parę tetrakwarków, która obejmuje nowy typ tetrakwarku. Odkrycia, przedstawione dzisiaj na seminarium CERN, dodają trzech nowych egzotycznych członków do rosnącej listy nowych hadronów znalezionych w L H C. Pomogą fizykom lepiej zrozumieć, w jaki sposób kwarki łączą się w te złożone cząstki. Kwarki są cząstkami elementarnymi i występują w sześciu smakach: góra, dół, urok, dziwne, góra i dół. Zwykle łączą się razem w grupy dwójek i trójek, tworząc hadrony, takie jak protony i neutrony tworzące jądra atomowe. Rzadziej jednak mogą również łączyć się w cząstki cztero- i pięciokwarkowe lub tetrakwarki i pentakwarki. Te egzotyczne hadrany zostały przepowiedziane przez teoretyków w tym samym czasie, co konwencjonalne hadrany, około sześć dekad temu. Ale dopiero stosunkowo niedawno, w ciągu ostatnich dwudziestu lat, zostały zaobserwowane przez L H C B i inne eksperymenty. Większość egzotycznych hadronów odkrytych w ciągu ostatnich dwóch dekad to tetrakwarki lub pentakwarki zawierające kwark uroku i antykwark uroku, przy czym pozostałe dwa lub trzy dziwactwa to góra, dół lub dziwne dziwactwo lub ich antykwarki. Ale w ciągu ostatnich dwóch lat L H C B odkrył różne rodzaje egzotycznych hadronów. Dwa lata temu współpraca odkryła tetrakwark składający się z dwóch kwarków charm i dwóch antykwarków charm i dwa otwarte tetrakwarki charm składające się z antykwarku charm, kwark górny, kwark dolny i dziwny antykwark.
W zeszłym roku znalazł pierwszy w historii przypadek podwójnego otwartego tetrakwarku z dwoma kwarkami uroku i antykwarkiem w górę I W dół. Otwarty urok oznacza, że cząstka zawiera kwark uroku bez równoważnego antykwarku. Odkrycia ogłoszone dzisiaj przez współpracę L H C B obejmują nowe rodzaje egzotycznych hadronów. Pierwszy rodzaj, obserwowany w analizie rozpadów ujemnie naładowanych mezonów B, to pentakwark składający się z kwarku uroku i antykwarku uroku oraz kwarku w górę, w dół i dziwnego kwarku. Jest to pierwszy pentakwark, który zawiera dziwny kwark. Odkrycie ma ogromne znaczenie statystyczne wynoszące piętnaście odchyleń standardowych, znacznie wykraczające poza pięć odchyleń standardowych, które są wymagane do stwierdzenia obserwacji cząstki w fizyce cząstek elementarnych. Drugi rodzaj to podwójnie naładowany elektrycznie tetrakwark. Jest to otwarty tetrakwark uroku złożony z kwarku uroku, dziwny antykwark i kwark górny i antykwark dolny, i został zauważony wraz ze swoim neutralnym odpowiednikiem we wspólnej analizie rozpadów dodatnio naładowanych i neutralnych mezonów B. Nowe tetrakwarki, obserwowane ze statystyczną istotnością sześć i pięć dziesiątych podwójnie naładowanej cząstki i ośmioma odchyleniami standardowymi cząstek neutralnych, reprezentują pierwszy raz, kiedy zaobserwowano parę tetrakwarków. Im więcej analiz wykonujemy, tym więcej rodzajów egzotycznych hadronów znajdujemy, mówi koordynator fizyki L H C B Neil S. Tuning. Jesteśmy świadkami okresu odkrycia podobnego do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy odkryto cząstkowe zoo hadronów i ostatecznie doprowadziło do powstania modelu kwarkowego konwencjonalnych hadronów w latach sześćdziesiątych. Tworzymy Particle Zoo dwa. Znalezienie nowych rodzajów tetrakwarków i pentakwarków oraz pomiar ich właściwości pomoże teoretykom opracować ujednolicony model egzotycznych hadronów, których dokładna natura jest w dużej mierze nieznana, mówi rzecznik L H C B Chris Parks. Pomoże to również lepiej zrozumieć konwencjonalne hadrany. Podczas gdy niektóre modele teoretyczne opisują egzotyczne hadrany jako pojedyncze jednostki ściśle związanych kwarków, inne modele przewidują je jako pary standardowych hadronów luźno związanych w strukturze podobnej do cząsteczki. Tylko czas i więcej badań egzotycznych hadronów pokaże, czy te cząstki są jednym, drugim czy obydwoma. Jest to uważane za rewolucyjne odkrycie, które wyznacza nowy krok w drodze do podboju kosmosu. Ponadto dziesięć lat temu wielki zderzacz hadronów, najpotężniejszy akcelerator cząstek na Ziemi, udowodnił istnienie subatomowej cząstki zwanej bozonem Higgsa, uważanej za fundamentalny budulec wszechświata sprzed wielkiego wybuchu miliardy lat temu.
Teraz naukowcy graniczą z ponownym uruchomieniem zderzacza w celu lepszego zrozumienia bozonu Higgsa, innych cząstek subatomowych i tajemnic ciemnej materii, niewidzialnej i nieuchwytnej substancji, której nie można zobaczyć, ponieważ nie absorbuje, nie odbija ani nie emituje żadnego światła. Wielki zderzacz hadronów, położony głęboko pod Alpami, składa się z nadprzewodzących magnesów schłodzonych do czterysta pięćdziesiąt sześć stopni Fahrenheita, czyli chłodniejszych niż przestrzeń kosmiczna. Działa poprzez rozbijanie maleńkich cząstek, aby naukowcy mogli je obserwować i zobaczyć, co jest w środku. Nazywany boską cząstką i nazwany na cześć fizyka Petera Higgsa, bozon Higgsa jest charakterystyczną cząstką pola Higgsa, niewidzialnego pola energetycznego, które przenika wszechświat. Krótko mówiąc, jest to interakcja podstawowych cząstek z tym polem, interakcje pierwszego, które miały miejsce wkrótce po wielkim wybuchu, gdy wszechświat rozszerzył się i ochłodził, co nadaje im masę. Istnienie bozonu Higgsa zostało przewidziane przez model standardowy, kluczową teorię, która wyjaśnia trzy z czterech podstawowych sił natury. Ale dopiero po przełomowych eksperymentach w wielkim zderzaczu hadronów naukowcy znaleźli kluczowe dowody. Naukowcy z CERN zaczną zbierać dane do swoich eksperymentów, a wielki zderzacz hadronów będzie działał przez całą dobę przez prawie cztery lata. To trzeci bieg dla ogromnej maszyny, z większą precyzją i potencjałem wykrywania niż kiedykolwiek wcześniej dzięki ulepszonym systemom odczytu i selekcji danych, a także nowym systemom detektywistycznym i infrastrukturze obliczeniowej. Dzięki odkryciu bozonu Higgsa naukowcy mogą teraz wyjaśnić wiele zjawisk. Od tego, dlaczego elektrony mają masę, a zatem mogą tworzyć chmurę wokół jądra, dając początek atomom, po to, dlaczego neutron jest bardziej masywny niż proton, a zatem dlaczego pierwszy rozpada się, a drugi jest stabilny. Pole Higgsa wyjaśnia, dlaczego istnieją atomy, dlaczego istniejemy i fakt, że możemy umieścić to w kontekście, który naszym zdaniem rozumiemy, myślę, że jest całkiem fajny, powiedział Bortoletto. Ale historia jeszcze się nie skończyła. Od czasu ogłoszenia w dwa tysiące dwunastym roku pojawiły się dalsze odkrycia, w tym wgląd w to, jak bozon Higgsa rodzi się i rozpada oraz jego interakcje z ciężkimi cząstkami, takimi jak kwarki górne i dolne. A praca trwa szybko. I to koniec dzisiejszego odcinka. Serdecznie dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego filmu.